Cześć, ja mam na imię Natalia
A ja mam na imię Iga.
i znajdujemy się w Galerii Bzzz, przeznaczonej dla naszych najmłodszych odwiedzających. Cały czas trwa też akcja Kopernikwdomu i cały czas trwa nasze wyzwanie konstrukcyjne Coś z niczego.
Jak widzicie, zmieniłyśmy trochę e, scenerię na naszych stołach, dlatego że zgromadziłyśmy tu wszystkie przedmioty, albo prawie wszystkie, które dotychczas skonstruowałyśmy. Pomyślałyśmy, że czas na zmianę. I tym razem tematem przewodnim w naszym wyzwaniu nie będzie konkretny temat, co mamy skonstruować, tak jak na przykład instrumenty, ale materiał, który wykorzystamy w naszej konstrukcji. Na początek chcemy zaproponować Wam stworzenie czegoś niezwykłego z metalowej puszki. Stworzyłyśmy z niej wcześniej już bębenek. Posłużyła nam także do stworzenia dźwiękowego komunikatora, ale jesteśmy pewne, że Wy macie na pewno jeszcze mnóstwo pomysłów, co z takiej puszki może powstać. My już z Natalią główkujemy, co takiego możemy stworzyć z metalowej puszki, ale samą realizację zadania przenosimy do naszych domów. Cześć! Zgodnie z obietnicą przeniosłyśmy nasze wyzwanie do naszych domów. Witam Was z mojego pokoju, ale kogoś mi tu brakuje. Nati, czy jesteś z nami?
Tak, jestem. Cześć Iga. Witajcie wszyscy w wyzwaniu Coś z niczego w naszych domach.
Hejo! Nati, pytanie do Ciebie, czy masz główną bohaterkę naszego dzisiejszego odcinka, a więc metalową puszkę?
Tak, mam. Mam jakąś metalową puszkę, nawet nie jedną, więc jestem gotowa. A Ty jak tam? Jak Twoje pomysły na puszkę?
Mam pewien pomysł, ale z realizacją mojego pomysłu zaczekałam na Was. To co, bierzemy się do działania?
Tak, do dzieła.
Uff, jak zwykle, chwilę to zajęło. Nati, skończyłaś?
Szczerze mówiąc, ciężko mi było wymyślić coś zupełnie innego. I pomyślałam, że będę bazować na czymś, co już udało nam się stworzyć w poprzednim odcinku o niezwykłych instrumentach. No dobrze. A więc To jest moja instrumentalna żyrafa. Jak widzicie, jej podstawą jest puszka, która w odcinku o niezwykłych instrumentach stała się bębenkiem. No i to mi posłużyło jako tułów em, tej żyrafy. Pomyślałam, że pogram na niej za pomocą tych e, papierowych słomek. Zobaczcie, jak brzmi. Jak widzicie, każdy jej element wydaje zupełnie inny dźwięk. Na przykład inny dźwięk wydobywa się z tej membrany balonowej, inny można wydobyć tutaj na tułowiu mojej żyrafy, inny po tej stronie puszki, czy na tych drewnianych patyczkach, którymi są nogi żyrafy. Tak jak widzicie, wcale nie trzeba mieć zawsze oryginalnego pomysłu, żeby coś ciekawego stworzyć. Można bazować na tych pomysłach, które już wykorzystaliśmy wcześniej.
Nati, jestem pod wrażeniem, naprawdę. Yy, super, coś z niczego. Słuchajcie, to teraz czas, żebym ja pokazała Wam, co wymyśliłam. Już po to sięgam. Pomyślałam sobie, skoro stworzyliśmy już konstrukcje latające i pływające, to czas na inny rodzaj pojazdu i skonstruowałam taki oto samochód. Nawet yy, narysowałam mu uśmiech. Co prawda ten uśmiech powoli znika, więc nie wiem, chyba zmienia mu się humor. Ale proszę bardzo, teraz może zbliżyć się do Was. Taki oto chyba beczkowóz.
Rodzice, jak zapewne doskonale wiecie, dzieci z natury są bardzo kreatywne i twórcze. To, co ewentualnie może im przeszkadzać, to narzucanie jakiejś strategii w działaniu. Potrzebują wolności w twórczości. Pozwólmy im na to, żeby swobodnie podążały za tym, co aktualnie ich interesuje.
Najlepiej będą się uczyć i rozwijać wtedy, kiedy będą podążały za swoją ciekawością. To właśnie ta ciekawość jest dla nich paliwem dla rozwoju. A tematy, które ich zaciekawią, mogą być później pomostem do tych, które z początku wcale ich nie interesowały.